Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki w serii dziennej. Filmik na sobotę. Będzie piłka nożna, koszykówka, hokej, trochę tenisa, no i nawet baseball się pojawi. Tak więc zapraszam do oglądanka, a jak zawsze zaczniemy od piłeczki nożnej. Bombeczka jest z Maroka, tak więc dość afrykańsko nam się zrobiło. Tanger gra na wyjeździe z Maghreb Fes i 5,20 płacą za drużynę wyjazdową. Tak więc próbujemy bombeczką na Tanger. Sobotnie kursiki powyżej 2-0 to z pierwszej ligi mecz Arki Gdynia. Arka gra na wyjeździe z GKS Tychy, a płacą za nią 2,25. Druga pozycja to MacArthur z Wanderers. Jest to mecz w Australii i gramy na Wanderers za 2,15. Sobotnie remisiki Torino AS Roma, Serie A we Włoszech 3,10 płacą, Željezničar z Tuzlą City 3,70, Bośnia i Hercegowina i z hiszpańskiej La Ligi 2 mamy UD Ibiza ze Sportingiem Gijon 3,05. Kuponik królewski z piłeczki nożnej to Lille przeciwko Angers we francuskiej Ligue 1. Do tego w holenderskiej Eredivisie mamy Heerenveen z Volendamem. No i oczywiście w Bundeslidze Bayern wygrywa z Freiburgiem. 1630 jest do wyjęcia na tym kuponie królewskim z piłeczki nożnej. No dalej mamy już koszykówkę, no i handicapy z koszykówki. Dwie pozycje z NBA. Waszyngton gra z Miami. Miami jest faworytem, tak więc odejmujemy 5,5 punkta drużynie faworyta i gramy dwójeczką na klasyczne podwojenie. Druga pozycja to Lakersi z Phoenix. Tutaj Lakersi są faworytem, tak więc odejmujemy 6,5 punkta drużynie Lakersów i gramy jedynką na klasyczne podwojenie. Z sobotnich overków również dwa mecze z NBA. Milwaukee gra z Memphis, 228,5 punkta to jest pułap na podwojenie, a drugi meczyk to New Orleans Pelicans z Knicksami 226,5, tutaj jest overeczek. Sobotnia niszowa egzotyka to trzy kupony po middle stawce. Na pierwszym żeśmy Japonię kobiet dali, tak więc nieźle już odwalamy. Gramy na drużynę Yomo Sunflowers, oczywiście na kazetce. Mamy również kazetkę z Nowej Zelandii. Tutaj drużyna nazywa się Auckland i grają przeciwko Nelson Giants. Trzecia pozycja to Oliveirense z Ovarense, tak więc dość podobnie brzmiące drużyny. Również kazetka w stronę Oliveirense, oczywiście Liga Portugalska, 802 do wyjęcia. Na drugim kuponie mamy dwie pozycje z Tajwanu, Bank of Taiwan, tak więc chyba bogata drużyna.
Na kazetce druga pozycja to Julon Dinos. Kazetka tutaj w stronę drużyny gospodarzy. Trzecia pozycja to Liga Włoska, ale ta druga Piacenza gra z Bolonią. No i gramy na Piacenzę kazetką 685. Jest do wyjęcia na tym kuponie. A na trzecim żeśmy odwalili Słowację kobiet. Drużyna nazywa się Bańska Bystrzyca. No i dodajemy wartość handicapu plusową 14,5. Druga pozycja to pierwsza liga grecka, Karditsas gra z Jonikosem i tutaj odejmujemy punkty drużynie Karditsasu 6,5, tak więc jest dość sporym faworytem. Mam nadzieję, że taką przewagą właśnie wygra. Trzecia pozycja na tym kuponie to derby w Argentynie. Tutaj Regatas gra z San Martin, no i gramy na Regatas kazetką. 1007 jest do wyjęcia na tym kuponiku. A główny kupon z koszykówki, tutaj mamy NBA i Los Angeles Lakers, Miami Heat i Memphis Grizzlies. Wszystkie pozycje oczywiście na końcowym zwycięstwie, a 1265 jest do wyjęcia właśnie na tym kuponiku. Dalej mamy już hokej, no i oczywiście bombka z hokeja. Koszyce grają z Michałowcami i gramy dwójką za 4,30 na drużynę Michałowce. Dalej mamy sobotnie kursy powyżej 2-0 i Rouen z Grenoble. Gramy na Grenoble, 2,05 za to płacą, a jest to Liga Francuska. Druga pozycja to Liga Szwedzka, ta niższa, Djurgården gra z Björklöven, oni grają już całą serię tych playoffów, no i gramy na Djurgården za 2,15. Sobotnie remisiki to Ingolstadt z Mannheim, 4-0 Liga Niemiecka i dwie pozycje z Ligi AHL, Utica z Toronto za 4,20 i Milwaukee z Rockford 4,25. Dalej mamy już kuponik z hokeja i w Norwegii Stavanger na kazetce. Do tego Djurgården ze Szwecji na kazetce i Syracuse z Rochester z AHL, overek 5,5 gola. 2045 jest do wyjęcia na tym kuponiku z hokeja, a dalej mamy już tenis, no i oczywiście kupon z tenisa, debelek panów Escobal z Rebulem, do tego kolejny debelek panów Bagnisa z Etcheverrym, ale tutaj jest, że zabiorą tylko seta. Do tego zagraliśmy Paulę Badosę Gibert na również handicapie setowym plus 1,5. Tak więc wystarczy, że Paula ukradnie seta Peguli, no i to nam wejdzie. 2070 jest do wyjęcia na tym kuponie tenisowym, a dalej mamy już baseball. No i dwa kupony z baseballa. Los Angeles Dodgers, tak się nazywa drużyna, na którą gramy na pierwszym kuponie. Zwycięstwo włącznie z ewentualną dogrywką, tak więc z ekstra inningami. No i tak zazwyczaj będziemy grać wszędzie kazetkami. Milwaukee gra z St. Louis, gramy na Milwaukee i tutaj w trzeciej pozycji mamy handicap plusowy 3,5 inningu w stronę Oakland Athletics. 772 jest do wyjęcia.
Na drugim kuponie same overki, tutaj Milwaukee gra St. Louis, 7,5 wartość. Do tego Angelsi grają z Toronto Blue Jays, 8,5 over i Arizona z Dodgersami 7,5. 1115 jest do wyjęcia na tym drugim kuponiku z baseballa. Dalej już Liga Typera i mecz Widzewa ze Stalą Mielec. Odpowiedź jest warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera. Oczywiście mecz w ramach polskiej Ekstraklasy zaczyna się o godzinie 15. Pamiętajcie, nie edytujcie swoich komentarzy, no i oczywiście umieśćcie godzinę waszego typowanka. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Bart jest na pierwszym miejscu, na drugim Pan Poa, na trzecim Jareksos. Dziesiątkę zamyka Jurgen Chlop, a ja zapraszam wszystkich do zabawy. Zapraszam również do grupek VIP-owskich, mamy je z różnych dyscyplin. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl @gmail.com. Możecie również wspierać kanał, bo dla wspierających dodatkowe filmy z kuponami. W dniu dzisiejszym wleci filmik dla wspierających z kuponami do top lig europejskich. No a dla poziomu pierwszej ligi i ekstraklasy jak zwykle challenge. Challenge już są na kanale od wczoraj i są to zakończeniowe w tym tygodniu kupony już do poszczególnych grup wsparcia. Poniedziałek następny challenge, no i oczywiście rozliczenie poprzedniego. Ja zapraszam wszystkich do wspierania kanału. Aby wesprzeć kanał, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. Pamiętajcie, że challenge dostępne są i widoczne tylko dla grup pierwszej ligi i ekstraklasy. W czwartek będzie znowu livestream o godzinie 21. W dniu wczorajszym odbył się dość szybki live'ik, no ze względu na to, że święta idą, no i trochę obowiązków mi wyleciało, ale ten przyszły livestream w następnym tygodniu będzie już dłuższy i tam będziecie mogli sobie ze mną pogadać oczywiście o bazie do typowanka na najbliższy weekend. Tak więc z góry serdecznie zapraszam. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ona jest aktualna, a kolejna jej aktualizacja będzie w filmie statystycznym. Kolejny film statystyczny pojawi się na kanale dopiero w środę, no ze względu na to, że są święta. No ja dopiero tak naprawdę będę mógł być przy sprzęcie we wtorek późnym wieczorkiem, tak więc będę robił i filmy na kolejne dni, te oczywiście dzienne. Będę oczywiście rozliczał to wszystko, co się działo właśnie w tym bieżącym tygodniu, tak więc film statystyczny wrzucę Wam dopiero w środę. Tak czy inaczej on się oczywiście pojawi, no i tam również rozliczymy sobie grupy wsparcia challenge'owe. Pozostaje mi Wam życzyć wesołych świąt. Filmiki będą pojawiały się oczywiście sukcesywnie na każdy dzień. Póki co bardzo dziękuję Wam już za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. No i do usłyszonka w kolejnych filmikach.